Witam serdecznie, Panie bosie Jak tam zróbka? Super, elegancko wszystko, jest, jest dobrze, dobrze budują, dobrze robią. Cieszę się, że tu jestem. Ale widzę, przeszedłeś tutaj troszeczkę taki poirytowany. A co, co chodzi? Co się stało? Siedziałem normalnie, tak? Piłem no. jak człowiek. Jako potężny włodacz, który ma 31% całego udziału w tym oto kurwa projekcie ukochanym naszym, który jest aktualnie topką na YouTubie, mm -hmm. Siedział Guziec i czytałem tylko Dawid Cox, Dawid Cox. Czyli, weryfikując, musiał mnie obsmarować. To ja teraz powiem krótko. Mały łysy brzydki z Torunia wypusztował wy go Magikal. pił z go home", a teraz się zamy naśmiewać, ja kurwa mu pałę lizałem w tamtym, w tamtym dniu. Lizałem mu pałę, a on mnie obsmarował. Guzik oficjalnie obsmarowuje czy coś łysy, brzydki, mały blady i nie ma jajek. Dobra, powiedz mi, bo tutaj jeszcze ee, nie tylko. Jak sam zauważyłeś, nie tylko guzik się tam wypowiedział na twój temat. Kto jeszcze mnie obsmarował? No, jakbyś mnie obstawić, to kto? Ty, bo to już świątek. No ja tego nie powiedziałem. je! Teraz widzę, powiem prawdę, naprawdę, jak było za maluszem. Gdyby nie ja. Gdyby nie mój stary, gdyby nie mahonek. Tego, by nie był nawet tutaj! Wzięłem go pod skrzydła! Wzięłem go! I wszystko, tak? Ja go spotkam tam, ja mu wszystko wypomnę. Nie, poważnie, je. Amadeusz stwierdził, że ukradliście temu projekt. Ty ukradłeś, generalnie. I powiedział, że on jest włodarzem tego projektu, że was wszystkich pozwalnia. Amadeusz, oficjalnie, Jak to będzie o tym... Fema ma 6. dlatego... Nie, dlaczego, dlaczego nie pięć? Dlatego, że nie zdąży się przygotować. Wrzucam ci wyzwanie. Wojtek, potężny w, rządzie, w Włodarzu, przepraszam. Potężny włodarzu BoxDeal. Zakontraktujcie mnie, zapewnią wam listwę. Od... Odegram się za Adana Polaka no, Mocne wie, słowa. Odważny, mocne słowa przesadziłem? Się... Mogę opuścić ten pokój? Dziękuję. Dziękuję. <laughs>